Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziś chciałabym Was zaprosić na taką jogę rozluźniającą, taką na dobrostan w ciele. Nie będziemy wykonywać żadnych dynamicznych ruchów, wręcz wszystkie ruchy będą takie bardzo płynne i sami zobaczycie, że bardzo, bardzo powinno to dobrze wpłynąć na Wasze ciało. Osobiście jestem fanką takiej praktyki i uwielbiam ją robić tak często, jak tylko się da, więc Wam również to polecam. No nie ma na co czekać, zaczynamy sobie w siadzie skrzyżnym. Odkładamy wnętrza dłoni skierowane do sufitu. Dzięki temu nasze barki zrotują się na zewnątrz. Otworzymy klatkę piersiową, więc chcemy wysunąć klatkę do przodu. Dzięki temu te oddechy są pełniejsze, takie bardziej są dłuższe, głębsze, bardziej dotleniają nasze ciało. Zamykamy oczy, wyciągamy czubek głowy do sufitu i zaczynamy od kilku naturalnych wdechów i wydechów przez nos. Na ten moment te oddechy są takie, jakie są, nie staramy się ich zmieniać, pogłębiać, wydłużać. Tylko zauważamy oddech. Obserwujemy, że jest. Spróbujcie całą uwagę skupić właśnie na oddechu przez kilka chwil. Rozluźniamy twarz. Staramy się nie zaciskać powiek, brwi. Delikatnie odsuwamy dolną szczękę od górnej, tak żeby rozluźniła się żuchwa. Poczujcie, jak rozluźniają się ramiona i opadają w dół. I przenieście swoją uwagę na ruchy, które są wykonywane przez Wasze ciało podczas oddechu. Zauważcie, jak porusza się klatka piersiowa. Zwróćcie uwagę na to, jak rozszerzają się żebra.
Zauważcie, jak zwiększa się przestrzeń między przednimi a tylnymi żebrami. Zauważcie, jak unosi się i opada pępek. Być może już teraz Wasz oddech zaczął się trochę wydłużać. Stał się trochę głębszy. Jeśli tak, to zauważmy to. Weźmy jeszcze jeden wdech i wydech. I odkręcamy wnętrza dłoni, kierujemy je do kolan. Pochylamy brody do mostka i delikatnie przeturlajcie głową raz na lewo, raz na prawo. Tak, żeby wydłużyć trochę szyję z każdej strony. Chcemy ją porozciągać. Może zauważycie tutaj jakieś napięcia, które się kumulują. Bardzo często właśnie napięcia się kumulują w szyi, w karku. Może bardziej czujecie je po lewej bądź po prawej stronie. Zauważamy każdy niuans, który się pojawia podczas tego ruchu. Zatrzymujemy się brodą przy mostku. Powolutku pionizujemy szyję i zaczynamy krążyć ramionami do tyłu, otwierając klatkę piersiową. Odciągamy ramiona w tył. Polecam tutaj Wam zostać jeszcze z zamkniętymi oczami, tak żeby dokładnie poczuć sobie, co się dzieje wewnątrz. Jakie się pojawiają odczucia w ciele podczas tego ruchu. Czy coś ciągnie, czy coś przeskakuje. Ostatni raz. I zatrzymujemy się. Teraz zaczynamy kołysać się z boku na bok. Chcemy tutaj poruszać kręgosłupem, wprowadzić ruch do całego kręgosłupa, ale to od Was zależy, w jakim zakresie chcecie wykonać ten ruch. On może być naprawdę subtelny, bardzo delikatny, ale może być też taki bardziej zamaszysty.
Wszystko zależy od tego, jak się czujecie dzisiaj. Poruszamy się od lewej do prawej. Trochę taki jakby taniec. I możemy właśnie tutaj dołożyć jeszcze ruch raz prawego barku, raz lewego. Krążymy raz lewym, raz prawym barkiem do tyłu. Cały czas bujając się. I powoli zatrzymujemy się w centrum. Zamieniamy ułożenie nóg. Jeśli prawa stopa była z przodu, to niech teraz będzie lewa lub na odwrót. I zacznijcie krążyć klatką piersiową w prawą stronę. Ale robimy to powoli, jakby w zwolnionym tempie. Chcemy dokładnie zauważyć, jak reaguje nasz kręgosłup podczas tego ruchu. Czy są jakieś etapy, które blokują? Czy są jakieś etapy, które powodują dyskomfort? Lub wręcz przeciwnie, właśnie są bardzo przyjemne. Cokolwiek tam się pojawia, zauważmy to. Zatrzymujemy się w centrum i zmieniamy kierunek. Krążymy klatką w lewą stronę. I mimo że zmieniamy kierunek, odczucia mogą być zupełnie inne. Wykonujemy ten sam ruch, ale możemy czuć się zupełnie inaczej podczas tego ruchu niż na prawą stronę. To jest zupełnie naturalne. I zatrzymujemy się w centrum. Możecie otworzyć oczy, jeżeli macie na to ochotę. I stawiamy stopy na szerokość maty. Chcemy, żeby środek naszej stopy był na krawędzi. O, w ten sposób. Dłonie mamy za plecami, palce dłoni skierowane w stronę pośladków. I teraz bujamy sobie luźno kolanami raz na lewo, raz na prawo. Tutaj nie odkładamy kolan do maty, tylko bujamy raz w jedną, raz w drugą stronę, tak żeby przygotować nasze biodra do ruchu. Przygotowujemy je do rotacji wewnętrznej i zewnętrznej. To jest też super istotne, żeby przygotowywać ciało stopniowo. Będzie nam wdzięczne. Nie dojdzie do żadnej kontuzji.
A też łatwiej jest takie ciało rozciągać, jak jest rozluźnione. Ok, zatrzymujemy się, stopy mamy cały czas na szerokość maty i teraz odkładamy raz wnętrze prawego kolana do maty, odkładamy też lewe i zmieniamy stronę. Delikatnie odkładamy raz jedno, raz drugie kolano. Ten ruch też wykonujemy bardzo powoli, starannie. Też tę pozycję nazywa się 90-90, dlatego że oba kolana mamy pod kątem mniej więcej 90 stopni. Więc też warto na to zwrócić uwagę. To jest bardzo przyjemny ruch dla naszych stawów. I właśnie zanim zaczniemy rozciągać, otwierać biodra, warto kilka razy ten ruch wykonać. Poczujemy taki większy luz. Zazwyczaj te biodra mamy zblokowane od długotrwałego siedzenia. Wiem coś o tym. I zatrzymujemy się. Krzyżujemy nogi, przechodzimy do klęku podpartego. I teraz łączymy kolana ze sobą. Chcemy pobujać biodrami na boki, tak żeby poczuć, jak rozciąga się zewnętrzna strona biodra. Wyobrażamy sobie, że chcemy odłożyć raz na lewą, raz na prawą stronę do ziemi nasze biodra. Oczywiście nie odłożymy prawdopodobnie, ale wyobrażamy sobie, że to chcemy właśnie osiągnąć. Tutaj kolana są w linii z biodrami. I zatrzymujemy się w centrum. Kolana rozstawiamy na szerokość bioder i przechodzimy do pozycji dziecka. Wyciągamy ręce do przodu, czoło do maty, pośladki ciągną do pięt. I tutaj zostajemy na 3 głębokie wdechy i wydechy. Kręgosłup rozluźniony. To jest bardzo dobra pozycja, jeżeli macie jakieś bóle w odcinku lędźwiowym kręgosłupa spowodowane właśnie długim siedzeniem, to polecam czasem właśnie wejść sobie do pozycji dziecka. Ale też to, co właśnie robimy teraz, jest też jak najbardziej wskazane, jeśli długo przesiadujemy przed biurkiem czy na kanapie. I teraz zaokrąglamy plecy, przenosimy ciężar ciała do przodu, głowa w dole, kość ogonowa podwinięta i zatrzymujemy się w klęku podpartym i stąd plecy wklęsłe, pośladki do sufitu i znowu pośladki ciągniemy w stronę pięt. Przenosimy ciężar ciała do przodu, okrągłe plecy.
I pozycja krowy, plecy wklęsłe i wracamy pośladkami do pięt. I do przodu, plecy okrągłe. I wklęsłe pośladki do pięt. I jeszcze raz do przodu. Plecy wklęsłe i do tyłu. Teraz sobie pogłębimy ten ruch, czyli znowu plecy okrągłe, przenosimy ciężar ciała do przodu, odkładamy biodra do maty, otwieramy klatkę piersiową, mocno odpychamy się dłońmi od maty, tak żeby nie wisieć na ramionach, szyja długa i wracamy pośladkami z powrotem do pięt. I zaokrąglamy plecy, ciężar ciała do przodu, biodra do maty, otwieramy klatkę i wracamy. I ostatni raz do przodu. Otwieramy i wracamy do pozycji dziecka. Weźmy jeszcze jeden wdech i wydech. I pomału wróćmy do klęku podpartego i stawiamy lewą stopę między dłońmi. I teraz przesuwamy ją od razu na zewnętrzną krawędź maty, czyli dłonie mamy po wewnętrznej stronie i schodzimy prawym biodrem delikatnie w dół. Teraz kładziemy lewą dłoń na lewe kolano i zaczynamy krążyć lewym kolanem na zewnątrz, nie zwracając uwagi na to, co się dzieje z resztą ciała. Całe ciało tutaj podąża za tym ruchem. Jedyne, na co zwracamy uwagę, to żeby kolano odciągać na zewnątrz, wykonując takie okrężne ruchy. Tutaj nam się stopa też odkleja od maty. Otwieramy biodro, też nie za mocno chcemy otworzyć, też delikatny ruch. Ostatni raz. I zatrzymujemy się, odkładamy lewą dłoń do maty, chowamy lewe kolano i stawiamy prawą stopę między dłońmi. Przesuwamy ją na zewnętrzną krawędź, robimy dokładnie to samo. Tym razem kładziemy prawą dłoń na prawym kolanie i zaczynamy krążyć prawym kolanem na zewnątrz. Zauważcie, że tutaj lewe biodro schodzi do maty i wycofuje się. Tutaj też pięknie właśnie działamy na mobilność w biodrze. Głęboki oddech, on nam też tutaj bardzo pomaga.
Ostatni raz. I zatrzymujemy się, odkładamy prawą dłoń do maty, chowamy lewe kolano i podwijamy palce stóp. Przechodzimy do psa z głową w dół i tutaj uginamy raz jedno, raz drugie kolano. Czyli tak sobie pedałujemy w tym psie, rozchadzamy go. Ciągniemy raz lewą, raz prawą piętą w kierunku maty. Wyciągamy tyły nóg. I zatrzymujemy się. Teraz patrzymy w kierunku dłoni, ale stawiamy stopy na zewnętrznych krawędziach maty. Chcemy, żeby pięty były skierowane do środka, a palce stóp na zewnątrz. Ja się odwrócę do Was przodem. I teraz na wdechu schodzimy biodrami w dół, prostujemy plecy, klatka do przodu i wydech, biodra do góry. Tutaj nie doprostowujemy do końca kolan. Wdech, schodzimy biodrami tyle, ile możemy. I wydech, biodra do góry, kolana lekko ugięte cały czas. I wdech, biodra w dół. I wydech, góra. Jeszcze raz, wdech i wydech. Kolana ugięte, kręg po kręgu podnosimy się do góry. Teraz mój ulubiony ruch. Uwielbiam go wykonywać i też bardzo dobrze się po nim czuję. Stajemy na szerokość bioder, delikatnie uginamy kolana i kierujemy brzuch w stronę ud. Ręce są luźne, opadają w dół. Opuszczamy głowę i na wdechu kolana ugięte, kręg po kręgu podnosimy się do góry. Odciągamy barki do tyłu i uginamy kolana, brzuch w dół. Opuszczamy ręce, głowę, szyja rozluźniona i znowu wdech do góry. Barki do tyłu i wydech, schodzimy. Wdech, góra. Odciągamy barki, otwierając klatkę i wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. I stąd siadamy na macie. Usiądźcie w siadzie skrzyżnym i kładziemy prawą dłoń na lewe kolano, lewa ręka za plecy. Z wdechem wyciągamy czubek głowy do sufitu. Z wydechem delikatnie odpychamy się prawą dłonią od lewego kolana, skręcając się. Możemy patrzeć za lewe ramię, możemy patrzeć tam, gdzie jest nam wygodnie. Wdech, wyciągamy i wydech, dokręcamy. Głęboki wdech i wydech.
I jeszcze raz wdech, wydech. I na wdechu wracamy do przodu, kładziemy lewą dłoń po lewej stronie, wyciągamy prawy bok, zbliżając lewy łokieć w kierunku maty. Możemy go odłożyć, ale nie musimy, może być w powietrzu. Wyciągamy. Kierujemy oddech do prawego żebra. Też chcemy zajrzeć pod prawym ramieniem w stronę sufitu. Dzięki temu bardziej otworzymy klatkę piersiową. I jeszcze wdech i wydech. Z wdechem podnosimy się do góry, odkładamy lewą dłoń na prawe kolano, prawa ręka za plecy i skręcamy się w drugą stronę. Wdech, wyciągamy czubek głowy i wydech, dokręcamy się do prawego ramienia. Głęboki wdech, wydech, odpychamy lewą dłonią. I wdech, wydech. Ostatni raz. Wydech. I wracamy do przodu, prawa dłoń po prawej stronie, lewa ręka za głowę, zbliżamy prawy łokieć w kierunku maty. Oba pośladki tutaj zostają na macie. No i odciągamy lewe ramię lekko do tyłu, tak żeby spojrzeć na sufit. Oddech do lewego żebra. Powoli wracamy do góry. I ostatnia rzecz, splatamy dłonie za plecami. Z wdechem pociągnijcie rękami do tyłu, tak żeby barki zrotowały się na zewnątrz, żeby połączyły się łopatki i żeby doprostowały się ręce w łokciach, w miarę możliwości oczywiście. Oddech do klatki piersiowej. Staramy się odciągnąć barki w dół. Jeszcze wdech. I wydech. I pomalutku rozplatamy dłonie, łączymy je z przodu. Weźcie głęboki wdech i wydech. No i podziękujcie sobie za dzisiejszą praktykę. Mam nadzieję, że czujecie się tak wspaniale jak ja. To jest taka bardzo łagodna praktyka, ale to jest najlepsza forma ruchu dla naszego ciała, więc dajcie mi znać w komentarzu, jak się teraz czujecie. Dzięki wielkie, do zobaczenia na kolejnych praktykach. Namaste.